Kolejny destrukt, jeden złoty, niecentryczne bicie, cena około pięćdziesiąt złotych za monetę z obiegu. A więc piękne, niecentryczne bicie. Jak widzicie, całość tutaj przesunięta na dół. Już taka monetka u mnie jedna jest w kolekcji, ale rocznik dwa tysiące szesnasty, a tymczasem mamy tu dwa tysiące siedemnasty i cena takiej monety to około pięćdziesiąt złotych. Z drugiej strony praktycznie niewidoczne, od strony awersu orzełek, nic tutaj się nie dzieje, nic nie widać. I mamy tutaj rant, od tej strony najbardziej zniszczony, jak widzicie ząbkowanie poniszczone i gładki rant. Kolejny destrukt ląduje u mnie w albumie. Takie albumy, holderki, wszystkie asortymenty na monety, banknoty zakupicie w sklepie S Numizmatyka. Link do sklepu poniżej, dziesięć procent zniżki na cały asortyment, na kod zakapior dwa tysiące dwadzieścia jeden. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się do następnego. Hej!